Cześć, jestem Pawlix, a w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak robić takie oto banery w Minecrafcie. No więc wchodzimy w przeglądarkę oraz wpisujemy Minecraft Banners Later oraz wchodzimy na tą stronę, którą także macie w opisie. Tutaj mamy kolor bazowy, czyli tło. No więc y, wybierzmy sobie y, ten kolor, czyli niebieski, oraz wybierzmy sobie kolor napisów, y, biały. Klikamy tutaj, klikamy prawy przycisk i tutaj mamy opcję kopiuj, jakby można to zrobić kontrol C, ale ok. Tutaj mamy opcję, żeby po prostu zmienić ten baner, a tutaj mamy, żeby pokazać te kroki, jakbyście chcieli to na survivalu zrobić. A więc jesteśmy już z powrotem w Minecrafcie i teraz po prostu wchodzimy sobie w czat i klikamy kontrol V i to tam oto jest komenda. Mamy taki oto baner. Widzisz mnie? Kurczaczki pieczone. Widzisz mnie? Ja te filmy montuję godzinami, a tobie się nie chce zostawić łapki w górę? Zostaw łapkę w górę, proszę. Jeśli zastanawiacie się, co to są za budynki, no to y, polecam odwiedzić serię Akademia Budownictwa. W sumie sam się dziwię, dlaczego ja nie używam tego w mojej galerii w Minecraft Mieście. Ja tego nie wiem, ale wiem, że wy nie znaliście tego triku, ponieważ nie oglądaliście Pawlixa.